Siemano widzowie, z tej strony Momin, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, widzowie, będziemy się włamywać na konto od ONZE na Steamie. Tak, będziemy się włamywać. <laughs> Nie no, kurwa, tak serio to po prostu zalogujemy się na konto od ONZE na Steamie, bo mam jego loginy i zobaczymy, widzowie, jakie on tam ma gry i zobaczymy, czy coś fajnego tam się znajdzie i zagramy w jakąś jedną gierkę. Także zapraszam do oglądania, ale nic, nic nie gadajcie Onzemu. Nic, nic, nic nie gadajcie Onzemu, nic, nic. To nasza tajemnica, jak coś. Dobra, jestem już na od niego koncie. I zobaczymy, co on tu ma za gry. Ma portala, okej. Ma jakiś RPG Paper Maker, okej. Kurwa, Simsy. <laughs> Okej. O, ma jakiś Super Hot. Super Hot. Dobra, zagramy w to. Kurwa, widzowie. On ma 5,6 godzin grania w tej grze. Ja pierdolę. <laughs> Kurwa mać. Dobra, zainstalujemy. Okej, niech się instaluje tutaj giereczka. Dobra, rozpoczynanie pobierania. Dobra. Jest, jest, widzowie. Pobiera się, pobiera się. Yeah. Dobra, jestem na Super Hot. Klikamy play. Klikamy play. Tu mamy polski wszystko, ok. Dobra, to zaczynamy start. O, chyba się ładuje teraz coś ten chyba się ładuje. O, dobra, ładuje się, ładuje się, widzowie. Wchodzimy do gierki. Dobra, jest installing. Okej. Dobra, zobaczymy. Nowa wiadomość. Co się... Aha, dobra, tutaj ktoś... Co się ze mną dzieje będzie? Czy będzie tak dzieje, nie? Co się ze mną dzieje? Nie mogę przestać wprowadź. Co się ze mną dzieje? Nie mogę przestać. Super hot, super hot, super hot. Okej. Nadal w tym siedzę? Okej. Tu mamy straciłem kontrolę. Okej, straciłem kontrolę, jest, dobra, no ale czy ja mogę nad swoim systemem, czy ja mogę zacząć grać albo coś, czy tu będą cały czas jakieś tam dialogi, czy tam, no, jakieś wiadomości? W ogóle gurcza się nazywa, nie? <laughs> Nad sobą. Super hot, super hot. Chyba trochę za dużo grasz.
Czy ja mogę w końcu zacząć albo coś? Nawet coś tam. O, nawet mnie nie słyszysz. Właściwie piszę sam do siebie. Nie mogę przestać myśleć o tej grze. Jestem z tym całkowicie sam. Całkiem sam. Okej. Super hot, super hot. Dobra, urocze, najpierw nie chcesz zdradzić hasła, a teraz to blokuje cię jak nic. Po prostu chcę znowu zagrać. Okej, dobra, no ale... Czy ja mogę zacząć tą grę, widzowie? O, o, o. Jak sobie życzysz. Okej, dobra. Coś się dzieje, widzowie, coś się dzieje, coś się dzieje. Coś się dzieje. O, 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 coś się respi. I co się tu stanie? Co się tu stanie? Co tu się będzie działo? Co tu się będzie działo? Uwaga. Co tu się będzie działo? Gdzieś idziemy? Dobra, gdzieś idziemy, okej. System cię wyzwoli. System cię ukształtuje, okej, dobra. Dobra, jakąś tutaj, nie wiem, powaloną tą grę tu ma, widzowie, powaloną. Dobra, co tu się stanie? Co tu się stanie? O, o, o.
Super. Hot. Super. Hot. Super.
Okej.
Hot. Super. Hot. Super. Hot. Super. Hot. Super. Hot. Super. Hot. Super. Hot.
Zastąpić ciało?
Super.
Jakieś tutaj, kurde, jakieś...
Hot.
Okej. System cię wyzwoli.
Super. Hot.
O, umysł to program, umysł to program.
Super.
Okej. Zastąpić ciało.
Super. Hot. Super. Hot. Super.
Okej. O, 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 o. Opuść to ciało. O, dobra, coś tutaj. Okej, dobra. E przyjmuje kontrolę nad wrogiem, no dobra. O kurde, tu jest...
Aha, on to tu... O, dobra, ominęliśmy. O. Gotowy? Obsługa hotelowa. Dobra. Ich tu jest pełno. Widzowie, ich tu jest... Ech. Dobra, tutaj... Okej. Aha, restart, spoko. Opuść to ciało, okej. Niegotowy do przyjęcia, okej. No i znowu tutaj, o cholera. No okej. Aha, autory, coś mi się tu jakieś kurde powiadomienie przyszło, ja nie wiem, co tu się stało. Okej. Dobra, w niego tam rzucę. Dobra, mamy tutaj gotowe do przyjęcia, okej. Przejmij kontrolę nad wrogiem, okej. Okej. O, i mamy pistolet, dobra, coś się tu dzieje, widzę, coś się tu dzieje. Dobra, spoko. Dobra, okej, on jest załatwiony, załatwiło się go. Ale tu jest... Gotowy do przyjęcia, okej, dobra, przyjmujemy jego ciało. Super hot. Per hot. Super hot, okej. Dobra.
Praca w toku. Dobra, tu mamy chyba kolejną tą rzecz jakąś. A tylko, że najgorsze jest to, że ja nic nie mogę wziąć, nie? O cholera. Niegotowy do przyjęcia. Dobra, on opuścił broń. Tylko, że ją na nowo podnosi, nie? Tam z łopatą idzie, tam już czyha z łopatą, a tu kolejny strzela. Gotowy do przyjęcia, dobra. Jego chcę. I czy tu masz... Dobra, mamy tu jakąś tą. Dobra. Kurde, nie trafiłem. Dobra, bierzemy to. Dobra. Jestem jeszcze nie gotowy do O, teraz gotowy do przyjęcia. Przejmij kontrolę nad nim. I teraz... Dobra, on... Kurde, teraz jestem troszkę... Szu, fu, fu, załatwił mnie. Okej, dobra, to <clears throat> spróbujemy w taki sposób. Okej, dobra. Szlak, zastrzelił mnie znowu inny, widzowie. A, praca w toku, praca w toku, dobra. Jego chcę znowu przejąć. Wziąć to. A, nie wyszło teraz w ogóle. Dobra, i teraz rzucić mu to. Dobra, i teraz tak.
Dobra, tamtego szczelić. Dobra. Dobra, rozwalony. I tu jest, kurwa, tu jest kolejny. Hu, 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 hu. Dobra, ale tu head strzelił, kuźwa, widzowie. O, znowu tutaj strzelił. Kurde, tu ktoś z łopatą biegnie. Nie fajnie. Ja nie mogę. Teraz ta kulka tu. Szkurwa, nie wyszło, nie wyszło, widzowie, nie wyszło. Dobra, jeszcze raz spróbujemy, ostatni raz. Dobra, ja go przejmę. Dobra. I tu na niego rzucę o. Dobra, oberwał. Tam kolejny z łopatą czyha. O. Dobra, to jego wybierzemy kontrolę nad nim. To tu weźmiemy. I strzelimy tu. Mamy łopatę. Aha, to teraz nie wiem, czy ja w niego w ogóle trafiłem, nie? Szlak, tu kolejny idzie, ja cię. Dobra, on jest załatwiony. Dobra, i wybierzemy jego ciało teraz, ok. I teraz pyk. Teraz co tutaj, teraz? O, tam kolejny jest. Tamten rozwalony. Okej. Dobra, mamy jego ciało. Spoko. I tu idzie następny. Tam jest gościu.
Dobra. Tu mamy to, o dobra, gotowy do przyjęcia. Bierzemy jego ciało teraz. I tam jest typek. Czy ja mogę go jeszcze... Dobra. I jest. Załatwieni. Przeszliśmy poziom S. Dobra, kurde, widzowie, trzeba się wylogować z jego konta, bo <clears throat> jeszcze mnie, nie wiem, jeszcze mnie pobije i co wtedy, widzowie. Dobra, widzowie, udało się. Włamałem się na jego konto. Tak, tak o, tak o, tak, tak o się włamałem. Więc widzowie, ja was żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. No i co? Do zobaczenia. Nic nie gadajcie Onzemu. Nic, a nic. Bo on mnie pobije. Mówię wam. On mnie pobije.